No i to, że jest prawdopodobieństwo wystąpienia tak zwanego efektu klawiszowania potem, później w momencie użytkowania albo jeszcze podczas budowy, a mianowicie belki, które są ułożone, jeśli okaże się, że u góry planujemy później postawić coś ciężkiego, na przykład duże akwarium, albo ciężki fortepian, albo siłownię sobie zrobić, to w jednym miejscu lub w dwóch może się po prostu ugiąć jedna belka z pustakami i na przykład będzie w jednym miejscu ugięcie, a w pozostałych miejscach nie, więc będzie to widoczne. Jest to ciężkie do zatuszowania później. No jak już się ugnie, to się tego nie podniesie, bo to jest, to jest beton. Więc jest to dopuszczalne, nie musi grozić to żadną katastrofą w żadnym wypadku. Natomiast no, to jest, to jest takie ryzyko przy strefie, przy stropie monolitycznym tego ryzyka nie ma. No i właśnie jeśli planujemy coś e, ciężkiego na górze, to wtedy najlepiej układać to przy ścianie konstrukcyjnej, nie ścianie działowej, przy ścianie konstrukcyjnej, bo tutaj się podpiera, więc tak samo u góry lepiej kłaść przy ścianie konstrukcyjnej, przy którymś brzegu, bo tam będzie ugięcie najmniejsze, dużo mniejsze niż na środku tej belki, gdzie wiadomo, siła działa najbardziej na te belki, jeśli jest przy brzegu, więc na to warto zwrócić uwagę e, później przy użytkowaniu. Taki efekt klawiszowania już może się wydarzyć nawet w momencie, gdy jesteśmy jeszcze podczas budowy i na przykład zostaną położone belki, na te belki zostanie położony materiał budowlany, pustaki na przykład na samej górze, już po rozstemplowaniu, a zanim jeszcze się utwardzi, więc to jeszcze może się ugiąć podczas budowy, na to trzeba zwracać uwagę.